Krzysztof Mróz 9 czerwca będzie ubiegał się o mandat posła do Parlamentu Europejskiego z list Prawa i Sprawiedliwości. Mowa o okręgu dolnośląsko-opolskim. Dlaczego zdecydował się kandydować? O tym mowa była podczas konferencji prasowej.
Chcemy, aby Unia była taka, do jakiej wchodziliśmy. Aby to był wolny rynek, inwestycje, a nie różnego rodzaju dyrektywy, które ograniczają naszą swobodę.
O czym konkretnie mowa?
Za niecałe 11 lat nie będzie można kupić samochodu benzynowego, bo taką dyrektywę podjęła Unia Europejska. Druga taka kwestia, bardzo interesująca niemalże wszystkich Polaków, to jest dyrektywa budynkowa, która została przyjęta przez Parlament Europejski kilka tygodni temu, która mówi, że do roku 2040 nie będzie wolno palić węglem, ekogroszkiem, gazem w piecach, które ogrzewają nasze mieszkania. Zostają nam tylko niemieckie pompy, ale one też potrzebują energii elektrycznej. A co proponuje rząd Donalda Tuska? Zdjąć ochronę dla gospodarstw domowych, dla podmiotów wrażliwych, dla małych i średnich przedsiębiorstw, a Unia Europejska naciska nas jeszcze certyfikatami za CO2. To tylko nieliczne przykłady tego, jak Bruksela wymusza na Polsce i na innych krajach Unii Europejskiej różnego rodzaju rozwiązania, które nie są korzystne dla Polaków, bo po prostu wiążą się z wydatkami.
Przed nami bardzo ważne wybory, chociaż wydawać by się mogło, że gdzie Bruksela, gdzie Jelenia Góra, ale to, o czym już wspomniał pan Krzysztof Mróz, pewne decyzje, które będą podejmowane, które zapadają w tej chwili w elitach brukselskich, bardzo mocno mogą odbić się na życiu zwykłych mieszkańców i Jeleniej Góry, i powiatu jeleniogórskiego. Dlatego bardzo apeluję o to, abyście Państwo wzięli udział w wyborach, żebyście Państwo dali głos na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, którzy będą walczyli o nasze interesy, o interesy Polaków w Brukseli i w Strasburgu.
A liderem listy z okręgu dolnośląsko-opolskiego jest europosłanka Anna Zalewska.
A z subregionu jeleniogórskiej startuje także jeszcze pan poseł Szymon Pogoda z Bolesławca. Mamy mocną ekipę Dolnoślązaków, ludzi, którzy tutaj żyją, mieszkają, pracują na rzecz Dolnego Śląska i Opolszczyzny i którzy chcą reprezentować interesy Dolnego Śląska i Opolszczyzny w Brukseli.
Wybory do Europarlamentu są istotne i ważne i dlatego też ja skieruję apel do mieszkańców powiatu karkonoskiego w szczególności o to, żebyśmy gremialnie poszli do tych wyborów, bo tak jak mówił nasz kandydat do Europarlamentu Krzysztof Mróz, one mogą przesądzić nasze funkcjonowanie i nasze uwarunkowania życiowe na tym terenie.
9 czerwca w Polsce wybranych zostanie ponad 50 posłów do Parlamentu Europejskiego.